W tym wideo wyjaśnię Ci, co oznacza geograficzna izolacja i jak wpływa ona na kulturę w Oceanii. Przyjrzymy się, jak położenie geograficzne wysp w Oceanii kształtowało rozwój sztuki, tradycji i stylów życia. Geograficzna izolacja oznacza, że dany obszar jest trudno dostępny i nie ma bliskich powiązań z innymi regionami. W Oceanii jest to szczególnie ważne, ponieważ wyspy często są od siebie oddalone. Ta izolacja sprawiła, że na każdej wyspie mogła rozwinąć się odrębna kultura. Ludzie musieli radzić sobie sami i wymyślać własne rozwiązania codziennych problemów. Sztuka w Oceanii jest silnie związana z naturą i życiem na wyspach. Rzeźby w drewnie, maski i tatuaże to tylko niektóre z tradycyjnych form sztuki. Często były one używane do celów religijnych lub ceremonialnych. Dzieła sztuki opowiadają historie o przodkach i więzi z otoczeniem. Muzyka w Oceanii również rozwijała się bardzo różnorodnie. Na wyspach istnieje ogromna różnorodność instrumentów i tradycji śpiewu. Izolacja sprawiła, że na każdej wyspie wykształcił się własny styl muzyczny. Piosenki i rytmy były wykorzystywane do opowiadania historii i łączenia społeczności. Taniec i teatr są również ważnymi elementami kultury oceańskiej. Wiele tańców i przedstawień opowiada historie z mitologii lub codziennego życia ludzi. W izolacji tradycje te mogły rozwijać się bez zakłóceń i przybierać różne formy w poszczególnych regionach. Odzwierciedlają one wartości i historię danej społeczności. Architektura w Oceanii również pokazuje, jak geograficzna izolacja wpływa na kulturę. Sposoby budowy były często dostosowane do klimatu i materiałów dostępnych na danej wyspie. Tradycyjne domy są budowane z naturalnych materiałów, takich jak drewno, liście palmowe czy kamienie. Te metody budowy sprawdzały się przez wiele pokoleń. Mimo geograficznej izolacji Oceanii istniały szlaki handlowe, które umożliwiały kontakty z innymi regionami. Kontakty te miały wpływ na sztukę i kulturę Oceanii. Wprowadzono nowe materiały i techniki, które wzbogaciły tradycyjną sztukę. Wymiana z innymi kulturami wywarła wyraźny wpływ na lokalną scenę artystyczną. W wielu kulturach oceańskich religia odgrywa centralną rolę w sztuce. Symbole religijne, przedstawienia bogów i obiekty duchowe często pojawiają się w dziełach sztuki. Izolacja pozwoliła na unikalny rozwój określonych praktyk religijnych i przedstawień na wyspach. Te religijne dzieła sztuki stanowią ważną część tożsamości kulturowej.
Natura w Oceanii miała duży wpływ na sztukę i kulturę. Tropikalny krajobraz, morze i zwierzęta często są przedstawiane w dziełach sztuki. Te przedstawienia pokazują bliskie powiązanie ludzi z naturą i ich środowiskiem. Sztuka w Oceanii często jest sposobem na uczczenie tej więzi z naturą. Chociaż wyspy w Oceanii są geograficznie izolowane, istnieje wiele podobieństw kulturowych. Wszystkie kultury są silnie związane z naturą i przywiązują dużą wagę do wspólnoty i tradycji. Jednocześnie istnieją znaczne różnice w sztuce i zwyczajach zależnie od wyspy i grupy etnicznej. Ta różnorodność czyni sztukę Oceanii wyjątkowo unikalną.